Przetrwajmy z IGI'm. Jak możecie usłyszeć, chociaż nie sądzę, yy, nagrywam dźwięk po nagraniu. Jest to niestety taki błąd mój, z mojej strony, że nie włączyłem mikrofonu na czas nagrywania. A odcinek wyszedł w miarę fajny, znaczy osiągnąłem to, co chciałem. Później pokazywałem moje E Q, że się przygotowałem na wyprawę. Wyprawa będzie dotyczyła mm, znalezienia wioski N P C-ów. Tylko jeszcze chciałem wam jedną rzecz pokazać, zanim wyruszę w wyprawę. Zrobiłem, dokończyłem farmy. Są cztery farmy, jest farma trzciny. Na ten kobel nie mogłem nic poradzić, to jest już ścieżka. Jakbym przekopał, to by był dirt. Tu mamy farmę dyń, tu mamy farmę melonów. Yy, natomiast tutaj się znajduje farma pszenicy. Bardzo mi będzie potrzebna w wiosce villagersów, yy, w wiosce villagerów, żeby dobić targu, bo przeważnie zna-, znajdzie się jakiś villager, który będzie chciał, yy, skupywać, yy, zboże. Yy, jak możecie usłyszeć, jestem po chorobie i mam zatkany nos. Yy, dziwnie brzmię, znaczy dziwnie, inaczej po prostu. Yy, mam taki bałagan w skrzyniach, że po prostu odkładam co gdzie popadnie, ale to już zmieni się w przyszłym odcinku, będę robił magazyn. Biorę emeralda i ruszamy. Yy, właśnie, dorobię sobie trochę pochodni, bo mi według mnie było za mało. Ale, ale i tak nie były mi potrzebne w ogóle. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Yy, wioska, aha. Yy, gram bez tekstur paka, bez modów i bez skina, ale tego się już dowiecie, yy, w nas po, po cięciu. Dlaczego? Yy, ponieważ mam dla was małą niespodziankę. Dobra, będę szedł w tą stronę i to by było chyba na tyle. I w tym, w tej chwili właśnie o, zrobię cięcie. Okej, witam po cięciu i bugi. E, tutaj wam pokażę, dlaczego gramy bez modów i w ogóle, i bez tekstur paka, i w ogóle skina też nie mam. Chciałem na to zwrócić uwagę. Gram dlatego. E, szkielet zbroi, e, ci te bystrzach, e, Ci bystrzejsi widzowie mogli zauważyć, że gram na wersji jeden cztery. Jest obecnie sobota, dwudziesty yy, i postaram się wrzucić ten odcinek jutro, o, jak mi się uda zrenderować. O, pokazuję, że gram na wersji jeden cztery. Jest to niestety niepełna wersja. Yy, można ją pobrać na... Yy, nie można ją, nie można jej pobrać poprzez Force Update, tylko na stronie internetowej. Prawdopodobnie link będzie w opisie. Yy, pobrałem ją i chciałem pokazać, że już yy, jest tak ogólnie to dostępne. O, dwa ogórki idą do mnie. Yy, ci bystrzejsi widzowie mogli się skapnąć po stejkach. Jest nowa tekstura stejków, yy, bez tekstur paka. Oj, nie chciałem. <laughs> Dobra. Yy, jest nowa tekstura yy, stejków i w ogóle mięsa. Oraz jest nowe dźwięki są niektóre. Yy, tak. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś echa, yy, bo teraz będzie lepiej. Słuchawki mam niestety rozładowane, ale to już jest nieważne. Okej, dużo krów po, podczas tego wy... A, zostaw go. Znaczy mnie. <laughs> Oglądał to po prostu i jakbym let's playa oglądał i komentował. O, mój nos. Dobra. Tutaj chyba zaraz cięcie zrobię i wrócę. Znaczy nie, jeszcze nie będzie cięcia. Okej. Okay. Tutaj upewniałem się, czy mam na pewno normal, bo po prostu ciężko jest. No jeden cztery akurat tutaj jest ciężko. Bo i tak, jest dużo bugów. Bugów jest dużo, tak. Właśnie, chciałem, żeby też szkielet coś wydropił z tej złotej zbrojki. Nie, nie, nie używałbym jej, ale chciałem, żeby tego. Latając... Czy to... Co to? Aha, dobra. Latająca jedynka, według mnie to jest. Dziwne trochę. Bardzo zbugowana jest ta wersja na razie. Mam nadzieję, że do przyszłej środy, bo w przyszłą środę wychodzi e, update, czy tam czwartek, e, że już naprawią te bugi. Chociaż to mi przypomina trochę wersję beta jeszcze, kiedy były latające wyspy, bardzo zbugowany był generator map. W ogóle jest nowy generator z tego co słyszałem, znaczy nowe tego, modele są wprowadzone do generatora. Są teraz kilka nowych biomów.
Okej, witam po cięciu. Jest straszna pogoda i jest deszcz. I mi się to nie podoba. Jak widać, tutaj zabiłem dużo krów. Yy, I właśnie, chciałem się czymś pochwalić. Okej, znalazłem wioskę. Tak, jest wioska. Niestety tylko trzy budynki. Tutaj się załamałem masakrycznie. Myślałem, że jakoś większa będzie ta wioska, tylko trzy budynki. No ale dobra, przynajmniej są farmy. I... A na tych farmach jest krowa, odejdź. Są marchewki, tak. Marchewek niestety nie da się nic zrobić nimi w craftingu. No dobra, o, tak się je sadzi. E, tutaj pierwszy raz się bawiłem z marchewkami, bo wcześniej e, nie widziałem marchewki na oczy w Minecrafcie. No, niestety. Grałem na pre-release'ach, ale niestety nie znalazłem e, wioski villagersów z marchewkami. A tutaj obok, na farmie, rosną ziemniaki. Tak. Zbierz je wszystkie. Przydadzą się. Dobra. Yy, dopiero będę ogarniał, o co chodzi z tymi wszystkimi ziemniakami, co się da z nimi zrobić i marchewkami. Ale dobra. Yy, villagers, co do villagersów. A to zaraz. Teraz. O, znalazłem jedno poisonous potato. Yy, co do villagersów, ten jedenaście książek za jednego emeralda. Poważnie. Ech, masakra. Ten jeden emerald za trzy redstone'a, a ten jeden emerald za dziewięć strzałów. Oni wszyscy są jacyś pogięci, ale ten, yy, co miał jedenaście książek za emeralda, to był chyba najbardziej racjonalny tego yy, deal, że tak powiem, układ, o. Yy, niestety ja na chwilę obecną jestem biedny w książki. Ja nie mam książek w ogóle. To cięcie. Okej, wracam po cięciu. Niestety miałem małe wytargnięcie. I dobra, może mogę kontynuować. Zebrałem wszystko, co było, bo wolałem je tak nie zostawiać tego, znaczy nie chciałem. Okej, chciałem tutaj... Co, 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 co? Aha, pokazałem koordynaty, że dwa tysiące kratek aż poszedłem od tego. Od punktu zero, to były mniej więcej dwa kilometry od, od mojej bazy. Kordy sobie, kordy mojej bazy to chyba były sto trzydzieści i siedemset coś. Dobra, tutaj były dynie, to postanowiłem wziąć, podejść i je zebrać. Enderman się tepnął do tego. Deszczyk pada, to się tepa jak głupi. I właśnie, miałem taką fajną sytuację z tymi, z piorunami, bo teraz jest burza, jak możecie zauważyć albo usłyszeć.
Piorun uderzył koło mnie, tak yy, pięć do sześciu kratek obok mnie, obok mnie w ogóle jak to zabrzmiało. Yy, podpalając na szczęście ja w to nie wbiegłem i ten, uratuję was! Taki bohater ze mnie. Chciałem uratować villagersów, ale nie skończyło się dobrze, ponieważ... Aha, teraz będzie cięcie krótkie, znaczy nie cięcie. Yy, włączaj się i pauza teraz. I okej, dobra. Fajnie w ogóle tutaj wyszło. Cobble, gravel, sandstone i piasek. Tak jakby skruszony cobble to gravel, a skruszony ten to skruszony sandstone to piasek. Tutaj właśnie chciałem znaleźć tego villagersa, który miał... Okej, to nie wyszło na dobre. Chodź stary, ja ci pomogę, ja ci podsadzę, chodź, chodź, chodź. No, skacz, skacz, skacz. Ech, biedaku ty. Chłop ci wykopię. No teraz przestałem skakać. Dobra. Chciałem tutaj naprawić moje szkody, które ja wyrządziłem, ale powiedziałem, że już mnie to nie obchodzi po chwili. Ale dobra. Eee, chciałem znaleźć tutaj tego villagersa, który za jedenaście książek chciał mi dać emeralda, bo jednak teraz akurat mi się przypomniało, że to, znaczy przypomniało, uznałem, że to będzie dobry deal. Deal mówię w ogóle. Dobry targ. Targ? Nie wiem jak to powiedzieć, nie wiem jak to określić. Zmienię ci na kobel, masz. Yy, że to będzie dobry, dobry, dobry zakup. O!